W świecie kultu równych szans i bardzo szeroko rozumianej równości wiele zakazów i obostrzeń Kościoła katolickiego pozostaje niezrozumiała. Świat się zmienia, a mimo to wiele sakramentalnych i dyscyplinarnych elementów życia Kościoła pozostaje niezmiennych. Wydaje się, że wśród tych, które wzbudzają największy sprzeciw, czołowe miejsce zajmuje nieudzielanie sakramentu kapłaństwa kobietom. Dlaczego Kościół nie decyduje się na zmianę? Wydaje się to skrajnie niesprawiedliwe, że kapłanem Kościoła katolickiego może potencjalnie zostać w zasadzie nawet niepełnoletni chłopiec bez wyższego wykształcenia, natomiast nie może nim zostać pobożna, skromna i sławna na cały świat ekspert od spraw bioetycznych, biblijnych, dogmatycznych czy liturgicznych i to tylko dlatego, że jest kobietą. Co więcej, ten kapłan będzie zobowiązany stawać przed zgromadzeniem wiernych i tłumaczyć mu Słowo Boże, choć wielokrotnie jego intelektualne czy moralne kwalifikacje będą stały niżej niż kwalifikacje wielu kobiet w różnych miejscach świata. Skąd taki zwyczaj Kościoła? Otóż od początku tego sporu, który, co warto zauważyć, pojawił się stosunkowo późno, ponieważ Kościół pierwszych kilkunastu wieków nie musiał mierzyć się z takimi postulatami, głównym argumentem była postawa Jezusa i jego wybory. Pan Jezus wybrał swoich apostołów spośród mężczyzn, a wśród relacji ewangelicznych moment ustanowienia Eucharystii, do której sprawowania potrzebni są kapłani, miał miejsce w ściśle męskim gronie. Głównie na tej podstawie Kościół przyjmuje, że dobrowolną decyzją samego Jezusa Chrystusa kapłaństwo zostało przeznaczone tylko dla mężczyzn. Wiele osób reaguje na ten argument, powołując się na ducha czasu i miejsca, w których działał Jezus. I rzeczywiście dla ówczesnego społeczeństwa palestyńskiego projekt kobiety kapłana byłby niemożliwy do zrozumienia. Kapłaństwo starotestamentalne było jednoznacznie męskie. W Księdze Wyjścia kapłanami mianowani zostali tylko mężczyźni. To o tyle ciekawe, że w Starym i Nowym Testamencie pojawiają się nawet postacie prorokiń, na przykład w Księdze Sędziów prorokini Debora albo żona Izajasza, która nazywana jest prorokinią. Ewangelista Łukasz pisze również o prorokini Annie. Mimo to w religii żydowskiej nie ma kapłanek. Jednak nie wydaje się, by Jezus, wybierając swoich kapłanów spośród mężczyzn, uległ presji społecznej. To nie tak, że Jezus bał się realiów i dlatego udzielił kapłaństwa tylko mężczyznom. Widać to szczególnie wyraźnie wtedy, gdy przyjrzymy się jego wcześniejszej działalności wobec kobiet. Samarytanka, z którą spotyka się Jezus, wywołując oburzenie. Cudzołożnica, którą ratuje wbrew powszechnej woli wymierzenia jej surowej kary. Kobieta cierpiąca na krwotok, grzesznica z olejkiem nardowym, one wszystkie pokazują, że Jezus nie bał się stawać po stronie kobiet, gdy zauważał niesprawiedliwość.
Zresztą warto zwrócić uwagę na rzecz znamienną. Pierwsi świadkowie zmartwychwstania to właśnie kobiety. Najważniejsza wiadomość w historii świata została przekazana najpierw tym, którym nie należał się posłuch i których wiarygodność w tamtym społeczeństwie z zasady była uznawana za wątpliwą. Świadectwo kobiety nie miało w świecie żydowskim żadnego znaczenia, a jednak Jezus to im powierza tę misję. Mimo to nigdzie nie widać wyraźnego przełamania bariery, jaką byłoby dopuszczenie kobiet do kapłaństwa. Dokładnie tak argumentuje to Kościół. List apostolski Jana Pawła II Ordinatio Sacerdotalis o udzielaniu święceń tylko mężczyznom tłumaczy, że, tu cytat, postępowaniem Chrystusa nie kierowały motywy socjologiczne i kulturowe jego epoki. Co ciekawe, również list papieża Polaka o godności i powołaniu kobiety odwołuje się do tego argumentu. Papież pisze, że powołując samych mężczyzn na swoich apostołów, Chrystus uczynił to w sposób całkowicie wolny i suwerenny. Uczynił to z taką samą wolnością, z jaką w całym swoim postępowaniu uwydatniał godność i powołanie kobiety, nie dostosowując się do panującego obyczaju i tradycji usankcjonowanej ówczesnym ustawodawstwem. Deklaracja Kongregacji Nauki Wiary o kwestii dopuszczenia kobiet do kapłaństwa urzędowego Inter Insignores z 1976 roku zwraca uwagę na jeszcze jedną rzecz. Powołuje się tutaj na papieża Innocentego III, który pisał, że chociaż Najświętsza Dziewica Maryja przewyższała godnością i wzniosłością wszystkich apostołów, to jednak nie jej, lecz im powierzył Chrystus klucze Królestwa Niebieskiego. Rzeczywiście żadne kanoniczne pismo chrześcijańskie nie wspomina o kapłańskiej roli Maryi w pierwotnym Kościele, choć przecież Matka Boga, mówiąca za Chrystusem „to jest ciało moje”, byłaby obrazem niezwykle silnym. Kolejnym argumentem jest po prostu zwyczaj Kościoła. Wbrew pozorom 2000 lat jego tradycji, w ramach której nieprzerwanie utrzymuje się za oczywisty brak możliwości święcenia kobiet, również jest argumentem samym w sobie. Można go łatwo zignorować, twierdząc, że przy takim podejściu Kościół nie jest w stanie wprowadzić żadnej reformy, a im dłużej tkwi w rzekomym błędzie, tym bardziej się w nim utwierdza. Mimo wszystko nie chodzi tu o argument od, w cudzysłowie, zwyczaju, ale o to, że wspólnoty apostolskie i pierwsze wspólnoty chrześcijańskie uważały za rzecz kompletnie naturalną i przyjmowały bez zastrzeżeń, że kobieta nie może piastować czynności kapłańskich. Może jednak i powinna angażować się w życie Kościoła. I w tym punkcie pojawia się autentyczna postać biblijna, kobieta o imieniu Feba, której rolę zwolennicy kapłaństwa kobiet próbują wykorzystać jako argument. O Febie wiemy tyle, że pomagała świętemu Pawłowi i że pełniła posługę diakonisy w swojej lokalnej wspólnocie chrześcijan. Uczciwa analiza historyczna i biblijna wskazuje jednak, że trudno uważać, iż jej posługa była posługą sakramentalną i liturgiczną.
Innymi słowy, Feba jako diakonisa nie była żeńskim odpowiednikiem dzisiejszego diakona w rozumieniu stopnia święceń kapłańskich. A to przede wszystkim dlatego, że trójstopniowy sakrament święceń, diakon, prezbiter, biskup, ukształtował się później niż powstał list do Rzymian, w którym jest mowa o Febie. A zatem Paweł użył określenia diakonisa, nie wiedząc jeszcze, jakie znaczenie temu terminowi, który dosłownie należałoby rozumieć jako służebnica, kobieta posługująca, przypisze Kościół w kolejnych wiekach. Warto jednak zauważyć, że w osobie Feby i innych diakonis, które pewnie funkcjonowały w różnych wspólnotach lokalnych Kościoła, można dostrzec pewną nowość. Teologowie podkreślają, że praktyka usługiwania wspólnocie wiernych przez kobietę w takiej formule jest znakiem oddalenia się od praktyki żydowskiej. Jest to pewne novum. Okazuje się, że Kościół już w tej chwili, jeśli chodzi o praktykę i dyscyplinę, rządził się innymi prawami niż świat żydowski. A jednak mimo to nie ma wzmianki o kobiecej posłudze kapłańskiej. Nie ma argumentów za święceniem kobiet innych, lepszych, niż przypisywanie dotychczasowej praktyce Kościoła powielania wzorca kulturowego. Nie uważa się, by argumenty teologiczne przemawiające za tak radykalną zmianą doktryny magisterium Kościoła zostały wypracowane na przekonującym poziomie. Pojawiają się jednak głosy, że niedopuszczenie kobiet do święceń kapłańskich jest dyskryminacją i wyrazem patriarchalizmu, że to wyraz przekonania o gorszym statusie kobiety, o jej wrodzonej niegodności, nieczystości i o konieczności ustanowienia dla niej pośrednika w postaci mężczyzny. W przeciwnym wypadku jej kontakt z Bogiem jest niemożliwy. Są to głosy nierozsądne. Taki zwyczaj Kościoła nie jest oznaką nierównych praw lub wykluczenia ze względu na płeć. Kapłaństwo nie jest znakiem władzy i przywilejów, ale służbą. Co prawda fakt, że hierarchia kościelna składa się jedynie z kapłanów, zdaje się temu przeczyć, ale należy pamiętać, że samo kapłaństwo jako sakrament i stan nie jest oznaką jakiejkolwiek duchowej wyższości i doskonałości. Kapłaństwo jest znakiem i owocem szczególnej łaski, ale w jej naturze nie leży jakiekolwiek poczucie wyższości. Wręcz przeciwnie. Dlatego jeśli kapłani, a są tacy, traktują kapłaństwo jako pretekst lub źródło dominacji lub poczucia wyższej godności, zasługują na napomnienie. I tu następuje pewien paradoks, bo skoro należy upominać kapłanów, którzy wykorzystują kapłaństwo do okazywania wyższości, dlaczego nie upominać również tych kobiet, które w kapłaństwie dostrzegają jednak formę władzy i z tego powodu próbują dołączyć do grona kapłanów? Walka o tego typu równouprawnienie jest często słuszna w porządku świeckim, gdzie z wyższymi stanowiskami wiąże się większa władza, większa odpowiedzialność i większy wpływ na kształt wspólnoty, miasta czy kraju. Porządek kapłaństwa sakramentalnego, choć rzeczywiście w praktyce bywa powiązany z podejmowaniem kluczowych decyzji, to władza ta nie stanowi jego istoty.
Również tu warto przywołać słowa świętego papieża Polaka. Oczywiście można by tak stawiać problem, gdyby kapłaństwo hierarchiczne określało uprzywilejowaną pozycję społeczną w znaczeniu sprawowania władzy. Tak jednak nie jest. Kapłaństwo służebne w zamierzeniach Chrystusa nie jest władaniem, lecz służbą, pisał święty Jan Paweł II w liście do kapłanów w Wielki Czwartek 1995 roku. Wszystkie te argumenty nie oznaczają jednak, że kobieta nie ma swojego miejsca w Kościele. Jeśli rozumiemy życie Kościoła wąsko, w znaczeniu liturgicznym, najczęściej ograniczanym tylko do niedzielnego obowiązku, to rzeczywiście dość trudno jest mówić o czymś tak górnolotnie brzmiącym, jak miejsce kobiety w Kościele. Trzeba jednak pamiętać, że w historii Kościoła, i to w czasach zupełnie niesfeminizowanych, w których nie podnoszono postulatu sakramentalnego kapłaństwa kobiet, Bóg pozwalał uczynić wielu wspaniałym kobietom gigantyczne dobro dla Kościoła. I tu cytat. W życiu Kościoła, jak świadczy o tym historia, były kobiety, które odegrały ważną rolę i zrealizowały godne uznania dzieła. Wystarczy pomyśleć o założycielkach wielkich rodzin zakonnych, świętej Klarze z Asyżu czy świętej Teresie z Avila i świętej Katarzynie ze Sieny, które przekazały potomnym pisma zawierające tak bogatą naukę duchową, że papież Paweł VI ogłosił je doktorami Kościoła. Czytamy w cytowanej wyżej deklaracji Inter Insignores. Rozważań tych nie możemy zakończyć inaczej, jak tylko cytując ostateczną odpowiedź Kościoła na postulat wprowadzenia kapłaństwa sakramentalnego kobiet w Kościele. Aby zatem usunąć wszelką wątpliwość w sprawie tak wielkiej wagi, która dotyczy samego boskiego ustanowienia Kościoła, mocą mojego urzędu utwierdzania braci oświadczam, że Kościół nie ma żadnej władzy udzielania święceń kapłańskich kobietom oraz że orzeczenie to powinno być przez wszystkich wiernych Kościoła uznane za ostateczne, pisze święty Jan Paweł II w Ordinatio Sacerdotalis. Kościół nie ma władzy. Nie ma zatem znaczenia, czy dostrzega taką potrzebę, czy uważa to za sprawiedliwe lub niesprawiedliwe, czy widzi w tym korzyści i radość, czy raczej straty i źródło trosk. Święty Jan Paweł II stwierdza, że Kościół nie ma takiej władzy. Deklaracja Inter Insignores używa tu innego sformułowania. Kościół uważa, że nie jest upoważniony, by dopuścić kobiety do święceń kapłańskich. Jest to zrozumiałe dla wszystkich, którzy pamiętają, że Kościół nie jest właścicielem swojego nauczania, na wzór firm, które posiadają prawa, na przykład do swojego produktu lub do zarządzania swoim wizerunkiem. Kościół jest depozytariuszem, to znaczy bada, zachowuje i strzeże tego, co Bóg przekazał nam przez objawienie. Jedną z tych rzeczy jest sakramentalne kapłaństwo, które, jak uczy Kościół, z woli samego Pana Boga jest przeznaczone tylko mężczyznom. Nazywam się Tomasz Adamski, a to było Wiary Godne.